Cześć kochani, witajcie w nowym filmie na moim kanale. Będzie to Q&A, bo zauważyłam, że bardzo lubicie tego typu filmy i ogólnie jak odpowiadam właśnie na Wasze pytania, zarówno na Instagramie lubicie, jak i na YouTubie, więc stwierdziłam, że nagram kolejny taki film. Ostatnie Q&A było, jak byłam jeszcze w ciąży. Teraz już nie jestem, mam synka, więc będą to pytania właśnie a propos macierzyństwa, a propos naszego synka, więc jeżeli jesteście zainteresowani, to przygotujcie sobie coś do picia, do jedzenia i zapraszam. Jak wygląda Twój dzień z Bobasem? Na ten moment każdy dzień zazwyczaj jest inny, natomiast pracujemy cały czas z mężem nad poranną rutyną oraz wieczorną rutyną. To jest bardzo ważne, żeby dziecko wiedziało, kiedy jest dzień, a kiedy jest noc, więc trzeba go tego nauczyć i my jeszcze <laughs> jesteśmy w trakcie, natomiast ja wiem, że na moim kanale pojawiają się takie filmy, no bo wiecie, że ja jestem rutynowa dziewczyna. Natomiast na ten moment, tak jak mówię, zazwyczaj każdy dzień jest troszkę inny. No te poranki i wieczory staramy się, żeby były takie same. Wiecie, wieczorem kąpiel, przewijanie, jakaś tam kołysanka. Natomiast rano, no to karmienie i tak dalej. A w ciągu dnia to, wiecie, noszenie dziecka, spacerki w wózku i ogólnie bycie dla niego mamą, czyli wszystko się kręci raczej wokół dziecka. Natomiast na przykład jak on śpi w ciągu dnia, załóżmy czasami się uda 2 godziny, to ja wtedy mam czas dla siebie i mogę zrobić właśnie inne rzeczy, na przykład nagrać dla Was film. Czy tęsknisz za dawnym życiem? Dawnym, czyli jakim? Takim przed dzieckiem. Właściwie było ono niedawno, więc to nie jest takie dawne życie. I nie, nie tęsknię, bo ja z pełną świadomością weszłam w macierzyństwo, więc mniej więcej wiedziałam, czego się spodziewać. Natomiast mam takie myśli czasami, że och, chciałabym troszkę więcej czasu dla siebie, albo na przykład no nie mogę sobie teraz wyjść z domu wtedy, kiedy chcę pojechać, nie wiem, do fryzjera czy na zakupy, bo no, cały czas jestem z dzieckiem, więc to wygląda troszkę inaczej i momentami brakuje mi właśnie takiej niezależności, takiej, powiedziałabym, wolności, ale tak tęsknić, tęsknić za tym, co było przed dzieckiem, no to nie, no bo chciałam mieć to dziecko. Czy zawsze chciałaś być mamą? I tutaj może Was zaskoczę, albo i nie, no bo nie zawsze, nie zawsze, słuchajcie. Myślę, że z 10 lat temu to ja w ogóle nie brałam tej opcji pod uwagę, ale u mnie też to było związane z tym, że mi się wydawało, że ja że moje ciało nie jest zdolne do stworzenia człowieka, że ja nie mogę mieć dzieci ze względu na różne problemy zdrowotne, o których zresztą Wam mówiłam już w jednym z filmów, możecie sobie tutaj później obejrzeć. Więc ja w ogóle myślałam, że ja nie mogę być mamą, nie będę mamą, bo nie jest mi to dane. Dlatego w ogóle nie rozważałam tej opcji i po prostu myślałam, że nie będę mieć dzieci. Natomiast w pewnym momencie to się zmieniło, że ja po prostu pomimo jakichś tam trudności, ja chcę dziecko, chcę się postarać o to dziecko i zobaczyć w ogóle, jak będzie, a może się uda, nie? No i się udało. No ale tak jakby ogólnie ja jestem za tym, że jeżeli ktoś na ten moment uważa coś na dany temat, to nie znaczy, że za parę lat nie zmieni tej decyzji. Może mu się zmienić, bo człowiek zmienia się, dojrzewa, a wraz z nim różne doświadczenia, no i też właśnie decyzje. I to mogą być różne decyzje. Na przykład kiedyś nie wyobrażałam sobie mieszkania za granicą, a teraz mieszkam za granicą. Albo kiedyś w ogóle przykładowo ktoś nie wyobrażał sobie mieć blond włosów, a w pewnym momencie życia stwierdził, że będzie miał te blond włosy. Więc no, kobiety zmienne są i decyzje też, właśnie tak jak mówię, mogą się w trakcie życia zmieniać. Czy planujesz drugie dziecko? Uwielbiam takie pytania. Dostawałam zresztą takie pytania jeszcze jak byłam w ciąży. I jeszcze moje pierwsze dziecko nie pojawiło się na świecie, a ja już jestem pytana, kiedy drugie dziecko? Jakby, hello, o co chodzi? Więc na ten moment, tak jak mówiłam we wcześniejszym pytaniu o zmianie decyzji, na ten moment nie wyobrażam sobie mieć drugiego dziecka, głównie ze względu na to, co działo się u mnie po porodzie. Nie chciałabym tego przechodzić po raz kolejny. Pomimo tego, że moja ciąża była super, no to później nie było tak super i ja po prostu nie chciałabym tego drugi raz. Prawdopodobnie to by się drugi raz nie powtórzyło, ale po co ryzykować? Więc drugie dziecko no. Czy karmisz piersią, czy butelką? Z tym też było <laughs> trochę przebojów na początku, ze względu na to, że właśnie pojawiły się komplikacje u naszego synka i on miał podawaną sondę do noska, więc u mnie w ogóle temat karmienia tak jakby nie był na początku nie był priorytetem. Ja też miałam właśnie problemy troszkę z laktacją, więc właśnie była ta sonda, była butelka, ale ja cały czas chciałam karmić tą piersią, więc przystawiałam małego, nie umiałam tego robić, ale wiecie, z czasem człowiek nabiera wprawy, tego pokarmu się pojawiało coraz więcej, no i cały czas karmię piersią i zamierzam to kontynuować. Aczkolwiek, tak jak mówię, nasz maluszek był karmiony też na początku butelką, więc on umie też jeść z butelki i to jest super. To jest super. Ja uważam, że nie jestem jakaś taka przeciwna, wiecie, karmieniu z butelki czy mlekiem modyfikowanym. To ważne, żeby dziecko po prostu dostawało jedzonko, a jeżeli jest taka opcja, że może jeść i z butelki, i z piersi, to moim zdaniem jest to idealne kombo, bo wtedy matka, czyli ja, mogę sobie na przykład wyjść z domu i zostawić dziecko z ojcem. On ma butelkę, więc dziecko będzie nakarmione, będzie szczęśliwe i matka również może mieć czas dla siebie, wyjść z domu, coś porobić, nie martwiąc się, że zostawia dziecko głodne. Więc ja jeszcze nie wychodzę z domu, wiecie, tam sobie porobić jakieś swoje rzeczy, ale w przyszłości mam taki zamiar, wiecie, pójść sobie na siłownię, poćwiczyć, czy ogólnie coś zrobić dla siebie. No to mam ten komfort, że mogę właśnie dziecko zostawić z tatą, czy na przykład odciągnąć pokarm do butelki, czy właśnie to modyfikowane i dziecko będzie najedzone, będę miała tą gwarancję, więc super. Jak nazwaliście synka? Ja nie wiem, czy o tym... Wydaje mi się, że wspominałam o tym imieniu w którymś filmie, ale jeżeli nie, no to na pewno wspominałam na Instagramie. Nazwaliśmy naszego synka Erden. Jest to imię pochodzenia mongolskiego i oznacza klejnot, skarb. Jak ja się o tym dowiedziałam, to jeszcze bardziej mi się spodobało to imię. Ja długo szukałam imienia dla naszego synka. Wybór męskiego imienia uważam, że jest trudniejszy niż damskiego. I szukałam zarówno wśród polskich imion, jak i zagranicznych, no i też mongolskich, bo mój mąż pochodzi z Mongolii, więc tam również szukałam. No i to imię mi się najbardziej spodobało. Miałam jeszcze tam parę innych imion, które brałam pod uwagę i o których powiedziałam mojemu mężowi. No ale właśnie wspólnie nam się to najbardziej spodobało, bo tam jakieś, które inne też wybrałam, no to mojemu mężowi się nie podobały, więc wybraliśmy to imię. I wiecie, może jakbyśmy mieszkali w Polsce, to to imię byłoby dla niektórych problematyczne, ale Nie mieszkamy na razie w Polsce i nie wiem, czy będziemy mieszkać. A nawet jeżeli wrócimy do Polski, no to czy imię to jest taki problem? Wymawia się tak, jak mówi, wymawia się tak, jak się pisze, czyli Erden. Nie jest to jakieś dziwne imię, moim zdaniem. Uważam, że jest bardzo ładne i można też je fajnie odmieniać. Erdunio, Erduś, Erdenik, <laughs> Erdi. Więc to był nasz wybór. I wiecie, każdy wybiera imię takie, jakie mu się podoba. Uważam, że wybraliśmy bardzo ładne imię, bardzo fajne. Czy zaskoczyło Cię coś w macierzyństwie? No na pewno znalazłyby się takie rzeczy, bo nie da się całkowicie zaplanować macierzyństwa, wiecie, żeby było tak, jak chcemy. Coś na pewno nas zaskoczy. Pojawiły się zarówno negatywne <laughs> rzeczy oraz pozytywne. Z tego, co teraz tak sobie myślę, to na przykład to, jaką można czuć czasami bezradność, bezsilność, jak dziecko płacze, a my nie wiemy, jak mu pomóc. Próbujemy i nic nie działa, wiecie, i po prostu dla matki jest to straszne, bo chcesz pomóc dziecku, a nie możesz. A nie możesz, a po prostu dzieci czasami płaczą z różnych powodów. Czasami z takich, że no chce być przy tobie, potrzebuje bliskości, zresztą jest to jego jedyny sposób komunikacji, więc on nie umie nic powiedzieć, on po prostu sobie popłacze, bo może czuje się niekomfortowo, albo może bo chce sobie popłakać, bo taki ma mood. <laughs> No ale dla matki to jest jednak takie, no ja czasami, wiecie, nie sądziłam, że to będzie tak ciężkie. A z takich pozytywów, no to oczywiście instynkt macierzyński, matczyna miłość i w ogóle ile czasu się spędza z tym dzieckiem i jak niesamowita jest ta więź i jak zmienia się to dziecko z dnia na dzień. Dla mnie na początku każdego dnia on wyglądał inaczej. To takie zaskakujące, że każdego dnia moje dziecko wygląda inaczej. To jak ono w sumie wygląda? I nawet to, jak wyglądał po porodzie, a jak wygląda teraz. To jest dwa zupełnie inne bobasy. Też pamiętam, że na Instagramie coś tam napisałam, że no macierzyństwo nie jest łatwe, że bywają ciężkie momenty i tak dalej. I jakaś dziewczyna mi napisała, o, odkryłaś Amerykę. To przecież wiadomo, że macierzyństwo nie jest łatwe i tak dalej.
Okej, ja wiedziałam, że nie jest łatwe, ale nie zdawałam sobie sprawy tak naprawdę, o co w tym chodzi, że co nie jest łatwe. No a teraz przekonałam się na własnej skórze, już wiem, o co chodzi. I matka matkę zrozumie. Natomiast osoby, które nie są matkami, nie do końca będą wiedziały, o co chodzi. Nawet jeżeli wiedzą, no nieprzespane noce, dziecko płacze i tak dalej, to dopóki się człowiek nie przekona o tym na własnej skórze, to on nie wie, o co chodzi w tych trudach macierzyństwa. Ale moim zdaniem są to piękne trudy macierzyństwa i ja bardzo chciałam, bardzo chciałam właśnie poznać tą rolę, tą nową rolę, wejść w nią, bycie matką, o co w tym chodzi, jak to wygląda, jak się zmienię, jak się będę zachowywać. I to jest super, to jest super. Ja widzę już w sobie te zmiany, jakie we mnie zachodzą, jakie we mnie właściwie zaszły już będąc w ciąży. I jestem bardzo ciekawa, jak to będzie wyglądać za kilka miesięcy, za parę lat. Moja relacja z dzieckiem, moja rola bycia matką, czy jeszcze bardziej się zmienię, no bo ja wiecie, ja czuję, że jestem cały czas tą samą osobą, ale też tak jakby to się mówi, że wraz z narodzinami dziecka rodzisz się też ty na nowo, bo właśnie w tej nowej roli się poznajemy, odkrywamy się tak jakby na nowo, więc uważam, że to jest naprawdę niesamowite, niesamowite doświadczenie, niesamowita podróż, tak jakby właśnie ja w nią teraz dopiero weszłam i tak jakby będę nią podążać i zdaję sobie sprawę, że będą wzloty i upadki, ale to jest właśnie piękne. Dobra, jak zwykle się rozgadałam w tego typu filmie. Mam nadzieję, że Wam się spodobał. Jeżeli macie jeszcze jakieś pytania, to zadawajcie w komentarzach. Może nagram kolejny taki film, albo właśnie będę odpowiadać bezpośrednio już na dole w komentarzach. Jestem ciekawa też, jak Wy spełniacie się w macierzyństwie, także dziewczyny, podzielcie się tym. No i widzimy się już niedługo w kolejnym filmie. Pa!